Siemanko, z tej strony BlastOli, a to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam modyfikację Enchanting Infuser. Widzę, że tam jakiś portal jest. E, więc na początku zapraszam was do subskrypcji e, mojego kanału, mojego drugiego kanału BlastOli Plus, e, do trzeciego kanału BlastOli Plus i do drugiego o, Oliwier Official. E, mam nadzieję, że spodoba wam się odcinek. Na wstępie jeszcze zapraszam was do zalajkowania filmiku i zaczynamy. Najpierw sobie polećmy zobaczyć. No, latanie. Te latanie trochę. Zobaczmy, co tu jest. Prawie skończony portal. Złote budki, bazalt woru. A, to jest ten nowy enchant. Jeden z nowych enchantów. No dobra. Ej. Czy można skończyć tak jakby? Czy można skończyć ten portal, czy nie? Zobaczmy. Tak, to jest idealnie na skończenie tego portalu. Tu i tu. Tu mamy, to są te trzy. Tu sobie wyrzućmy i można jeszcze zapalić. Jej. Czyli jakby ktoś tutaj był, to ma cały portal. Ja sobie założę może te budki. Tak na odcinek tylko. E, dobra, a my lecimy. To, to pokażę wam ten Enchanting Infuser. Małpa, enchant... O, jest. I tutaj jest pierwszy poziom Enchanting Infusera. Tak się go robi. E, trzeba mieć też zwykły enchant. I tutaj jest ten lepszy, czyli trzeba mieć tego, netherite'y i tak właśnie trzeba go zrobić. Więc właśnie w dzisiejszym odcinku wam e, pokażę to. E, na początku sobie wejdziemy tu. E, nie. Gdzie to jest ten Enchanting Infuser? Na trzy lajki kolejny odcinek, więc pamiętajcie o tych lajkach, jeśli wam się podoba ta seria.
Gdzie to jest ten Enchanting Infuser? Nie umiem go znaleźć. Hmm. O, to wam jeszcze muszę pokazać te mody. E, dobra, to sobie znajdziemy. O, Enchanting Infuser. Bloki dekoracyjne. Najpierw pokażę, pokażę wam te dwa. Weźmiemy sobie komuś zbrojkę, na przykład diamentową. Tu mm, mieczyk i łuk. Sobie przełożymy. No to w sumie musimy ściągnąć, bo zaraz będziemy robić inne rzeczy. Dobra, to jeszcze łopata. O, telefon. Łopata to i to. W sumie mogę wam jeszcze pokazać młotki jakieś. Weźmiemy żelazny. A to, a ten, może to jest diamentowy. Tak, to jest diamentowy. Weźmiemy jeszcze młotek do tego. Na początku <clears throat> zenchantujemy itemy. Oczywiście potrzebujecie do tego levela i nie wiem, czy nie czasem... O! Nie wiem, czy nie potrzeba też... O, nawet się można ściągnąć stąd. Nie wiem, o, biblioteczki też. Nie wiem, czy nie potrzeba też czasem e, tego e, lapisu. E, ale weźmiemy sobie biblioteczki. Co? Takie są nawet plecaki. E, tu sobie tak przełożymy. E, sobie to zniszczymy. Tu, tu. Tu możemy tak. Dobra, już prawie. Tylko se tu tak. Dobra, może być tak. A, jeszcze zrobimy podłogę.
Żeby ładniej wyglądało. Chyba już żadnego enchantu nie zmieni za bardzo, ale no wiecie. E, w ostatnim odcinku zauważyłem, że trochę muzyka była za głośna, więc ją sobie trochę ściszyłem, żebyście słyszeli, co ja mówię. E, dobra, tu damy diamentową. O, i widzicie? Właśnie to jest to. A to nawet nie wiem, co to jest. I tu macie takie rzeczy. Na przykład sobie weźmiecie wydajność pięć i macie osiem poziomów zaklęcia. Niezniszczalność trzy, szczę-, szczęście dwa. Jedwabnego dotyku już nie możecie wsadzić, ale jak to zrobicie, to możecie wsadzić. Więc, a co to jest? A, że e, jakby nie trzeba aż tyle tych rzeczy dawać, żeby naprawić. To co, szczęście czy jedwabny? Jedwabny. I macie teraz tak i wykupujecie. I macie to. A tu wam pokazuję, ile biblioteczek macie. Jedwabny dotyk, niezniszczalność, wydajność pięć. Teraz kill off. Chcecie mieć na przykład mega dobry kill off. Wydajność pięć, szczęście, czyli fortuna i niezniszczalność. Mendingu się nie da. A to dziwne. E, na... A może to trzeba mieć więcej biblioteczek po prostu. Dobra, wykupujemy. Chyba trzeba mieć więcej biblioteczek właśnie. Tu też wydajność. O, to dobra, zobaczmy, co by się... E, a, to tu zostaje. Zobaczmy, co... O nie, leje. Dobra, i już nie leje. Zobaczmy, co by się stało, jakbyśmy dodali jeszcze trochę. Zobaczmy, co by się stało, jakbyśmy dodali jeszcze kilka tych biblioteczek. Tak, taka wysokość może być. Cyk. Dobra. Jeszcze tu robimy. Dobra. <clears throat> I teraz chyba mendingu się nie da zrobić na tym. No dobra, macie takie też, to jest i tak ok. Tu też może być jedwabny dotyk i zaklinacie i macie. To jest po prostu taka łatwiejsza do robienia ta. A tu możemy dać to. I kolejna rzecz zaklęta. Ciekawe, czy się da z, mo- z modyfikacji też się da. I może być szczęście. Albo nie, ten na przykład możecie mieć do kopania jakiś ród bez... Co?
Tu działa. Dobra, zrobimy tak. O, i teraz się zakluł. Ja nie wiem, chyba coś źle nacisnąłem wtedy. O, dajecie sobie moc pięć, niezniszczalność trzy, nieskończoność... No, ja wolę płomień. Nieskończoność też można dać. I uderzenie. I to! Macie najlepszy łuk możliwy w Minecrafcie. Jeszcze tylko w kowadle mending. Czy się da w ogóle to do kowadła jeszcze dać? Eee, kowadło. Na, naprawa. Bierzecie tu, cyk. Możliwe, że jak się da jeszcze więcej tych biblioteczek, to będzie... A nie, to dwadzieścia jeden, chyba więcej się już nie da. Chyba, żebym dał tu. Nie, to siedemnaście wtedy. No, chyba tak, chyba tak jest najlepiej. E, dobra, to naprawa. E, na przykład, nie wiem, ja bym chciał na takim dobrym łuku naprawę. A, to na odwrót. Sorry. A, bo chyba napra-, co? Można. Niezniszczalność, wszystko jest. Można naprawę. Tylko nie wiem, czemu z tym nie można. Może coś tutaj nie pasuje do tego. Może uderzenie nie może być z czymś. A, albo nie, dobra. Nie wiem w sumie czemu. Dobra, a tą resztę rzeczy? A ja chyba wiem dlaczego. Może na tym jest dopiero mending. Jak przecież ten jest lepszy. Ostrość, bludle... Tak! Dobra. Na tym będzie mending powinien być. Nie, nie ma. Może wezmę sobie e, kill off. Może na kill offie się da mending. Ale na pewno jest tu dużo wie-, A nie, tu jest tak samo przecież. Ja nie wiem, co za różnica jest to jakby. No nie wiem. No dobra, ale zaklnijmy sobie. Na przykład tylko na wydajność pięć byście chcieli. To bierzemy, ale się da zawsze w kowadle dodać jeszcze. To bierzemy ostrość, bloodletting. Co? Jak to jest? No to też coś daje. Jakieś ulepszenie. Od, odrzut nie jest dobry. Grabież. Macie sobie grabież dwa. Return. O, to jest fajne. To szerokie ostrze, throw, zaklęty ogień.
O, to też jest dobre. O, i macie takie rzeczy. Odrzut jest głupi. Odrzutu nigdy nie bierzcie. O, i macie taki, taki epicki mieczyk. Jakbyście jeszcze go zrobili na tego, na netherite'owego, to byście w ogóle mieli mieczyk. O, i tu bierzecie ochronę, cztery niezniszczalność, wydajność pod wodą, oddychanie i jeszcze to. I macie za dwanaście tych taki, taki chemik. Teraz tu bierzecie też najlepsza ochrona, też najlepsza niezniszczalność, ciernie i to. I cyk. I bierzecie i macie kolejną część najlepszą zbrojki. Ochrona, niezniszczalność, jeszcze tylko ten mending. E, trzeba potem dorobić. A mending to akurat u osadników znajdziecie. Weźmiecie się. To, to aż akurat tak nie jest. Ten łagodny upadek to na pewno. Głębinowy wędrowiec to też. I cyk. I bierzecie. I macie najlepszą zbrojkę. Teraz tylko zobaczymy. E, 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 weather clear. Dobra. I naprawa. Naprawę bierzecie. Przykład nie wiem. To mogą być? O, dobra. Na przykład bierzecie ten napierśnik i chcecie go mieć ulepszonego. I cyk, i macie najlepszy możliwy e, napierśnik w Minecrafcie. O nie, coś zrobiłem. Teraz bierzecie, zakładacie. To niepotrzebne. I bierzecie se tu. A, to jest chyba niezniszczalność, wydaje. A, to jest ten słabszy. To bierzemy tak. Tu. I sobie chwilę pochodzimy na survivalu. E, jeszcze sobie wezmę strzały. Mamy nieskończone, więc one nam się nie skończą, ale wiecie, lepiej, lepiej jest je mieć. Dobra, tak. E, i teraz game mode survival. E, survival. Dobra. czternaście minut. Dobra. No to lecimy. A, ja mogę jeszcze jedną rzecz spróbować zrobić. E, jak to ma... O, dobra, w sumie nie.
I cyk, poleciał. I wróć. I cyk. I cyk. I wróć, mieczyku. Cyk. Ja jak taki Thor z mieczem, ale... A właśnie, a czy tu się da na tym zrobić tutaj throw? Zobaczmy. No włóż się tu. Czemu to coś się tu nie wkłada? A może dlatego, że on już był wcześniej zrobiony. Na przykład, czy mieczyk? Miecz... A, bo on chyba już był wcześniej. E, kreatywy nie zrobiony. Mm, to gdzie ten młotek? Weźmiemy sobie teraz Netherite Hammer. Dobra. Tu i tu. Nie można go zmienić. On, a, bo on chyba jest do kopania przecież. Dobra. Dobra, i ten stół, jak on się nazywał? Stół kowal. Dobra. Mm. Dobra. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i, że, i o tym, że na trzy lajki jest kolejny odcinek z tej serii, bo na razie ona jest całkiem popularna. O, i macie zamiast dziesięć, jedenaście. Cyk. I najlepszy możliwy mieczyk w Minecrafcie, który ma tyle enchantów. Dobra, to teraz sobie weźmiemy e, kurde, pięć, time, a jeszcze ukośnik. E, night. No. Ty, jak się świeci ten miecz. Ten miecz. Jakieś potworki. Na przykład ta owca. I leży na hita. O, to jest ten nasz domek z poprzedniego odcinka. O. Cyk i na hita. Cyk. Dobra, rzucę. Cyk. A. Dobra, to chyba za dobrze nie działa.
Żegnaj. Dobra, teraz może masz problem? Ja nie mogę, ale jaki dobry miecz. Jest, jest mi... No. Co się tu dzieje? Bez łopaty. Dobra, się za dużo dzieje. Nic nie widzę. Dobra. Uff, już jest. Czy wy? Oni nie robią czasem creeperów? Nie. Dobra, teraz sobie przetestujemy łopatę. No. Łopata. Ze Silk Touchem chyba. O, i kilofik. A co robi? A, jeszcze motyka. Jej, motyka najlepsza. A, ten... Ło, ten e, młotek tak kopie. Tak porządnie. Dobra. To jeszcze siekierka. Ty, jak szybko kopie ta siekiera. No, na Mlecznej Dolinie to bym chciał taką mieć. Jak ona kopie. A to? To mi się nawet nie zużyło praktycznie w ogóle. A, bo to ma naprawę. No, ale i tak praktycznie w ogóle mi się to nie zużyło. Ten set. Eee, w sumie mogę jedną rzecz zobaczyć. Dobra. Weźmiemy nie to. Weźmiemy buty. O, buty nurka. Weźmiemy teraz może netherite'owe. E, tu wyjdziemy. Tu damy. E, o, ja nie wiem, gdzie to jest. Było takie coś jednego.
A to co? A, to są te rzeczy. O! Ty, ciekawe, czy się da z upgraded netherite'u. Przykład. I wie, weźmiemy przykład ten mieczyk. Jak on ma osiem. Oś, ostrość. A, bo on jeszcze nie jest zrobiony. Grounded Edge to odrzut nie. Grabież. Ale chyba największy jest grabież trzy, tak mi się wydaje. Current Enchanting Power. A, bo ja jeszcze mogę dodać te. Jeszcze bym mógł dodać biblioteczek chyba trochę, chyba trzy jeszcze biblioteczki. Dobra, zaklinamy. jedenaście, jedenaście. A ten miał więcej. Co jest? To ten ma więcej tych enchantów. E, shift. Fire aspect. Ty. To jest mega dobry miecz też. Fire aspect jeszcze daje. Co to jest za ruina jakaś? Co to jest? A ja nie wiem, co to. Jeszcze coś tam. Nie, już nie ma nic. Co to jest? Nie ma tu jakichś skrzynek pod tym czy coś? Nie ma. O, tu coś jest, jakiś domek. Ty. Co? Coś widziałem. Duch. Gdzie on zniknął? Halo. Halo, duchu. Gdzieś, gdzieś zniknął. Co to było? Widzowie, wy to widzieliście? Jakiś duch mi się pojawił. Gdzie on się zniknął teraz? Ja nie wiem, gdzie on zniknął.
Ty, co to było? To chyba z moda coś. Możliwe, że to było tamto to jakieś cmentarzysko, czy co? Coś. On, to, on tu jest. Co to jest? Nie? Król duchów jakiś, czy co? Siema. Co on da? Nic chyba nie dał. Możliwe, że coś da. E, times. No. Dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek z tego Enchanting Infusera. Przy okazji pokazałem wam kilka innych modów, na przykład tego z Upgrading Netherite, z tym Blazing, czy jak on się tam nazywa, e, Bla Blazerite e, Sword. Pokazałem wam też tą modyfikację, co to jest ten duch. Sam nie wiedziałem, że tutaj takie coś jest. E, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. E, jak tak, to zostawcie e, lajka w górę, e, kciuka w górę i, i na trzy lajki jest kolejny odcinek. Jak chcecie, jak będzie cztery, jak, jak będą cztery lajki, to w następnym odcinku jest z nami nasz kruk. Znowu. Znajdę, y, przyniosę tamtego kruka z tamtego domku i on będzie z nami w następnym odcinku. A co to jest? Czekajcie. Co to jest? Jakiś domek. Ja tego nie robiłem. Ty, domek Kubusia Puchatka. Ty, jaki fajny dom. Tylko z dirta. Dobra. To w tym miejscu zakończymy. Usunę sobie wszystko z ekwipunka, żeby mieć puste. Mam nadzieję, że wam się podoba ten odcinek. Jak wam mówiłem, zostawcie lajka ee, i subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.